To było gdzieś w okolicach dziewięćdziesiątych lat. Pojechałam do Lubania i tam działała już grupa, oni się pierw nazywali chyba Zadra, potem pan Wiertel, Leszek i państwo Fiałkiewiczowie wciągnęli mnie do tej grupy i to z nimi miałam pierwsze wystawy. Wystawialiśmy w baszcie, w bramie, co niedzielę swoje obrazy, spotykaliśmy się. Także zaprzyjaźniłam się tam z tą grupą dość solidnie. Pejzaż mnie nie pociąga. Raczej pociągają mnie postacie, no maluję również martwą naturę, kwiaty, architekturę owszem, ale wtedy piórkiem albo pisakiem. No i no, niby nie wymyśliłam neosecesji, ale mm, gdzieś tam na, na takim portalu digart kropka p l jest taka grupa neosecesja i ja jakoś się wciągnęłam. Znaczy ja nawet szczerze mówiąc nie wiem, jak to się zaczęło z tą neosecesją. Jest w Świeradowie taka galeria Madu. Ona już chyba nie istnieje, ale wtedy jeszcze była. Pojechałam do tej galerii, pokazałam kilka swoich rysunków i tam nie wiem, co to był za pan, ale pan popatrzył i mówi, o, tak mówi rob. No to tak zaczęłam robić i tak rozwinęło się to. To się okazało, że to jest, że one się świetnie nadają właśnie do zilustrowania tomików wierszy. Generalnie robię od dwustu do trzystu prac rocznie. No, z tym, że to są różne prace, nie? Bo to wszystko kataloguję. Także nawet takie najmniejsze jakieś drobne rzeczy, to one są skatalogowane, dlatego to tyle wychodzi. No bo w sumie neosecesje nie są dużych rozmiarów i to nie zajmuje dużo czasu, no dwie godziny i się zrobi taką pracę. Tak samo jak akwarela, też nie wymaga dużo pracy. Z tym, że wymaga precyzji, to już zupełnie inna, inna, inna historia, bo z kolei malarstwo olejne, malarstwo akrylowe nie maluje się tak od razu. To ono nie maluje, znaczy bo musiałabym poświęcić cały dzień, to na pewno, a nieraz się nie ma całego dnia, tylko na przykład ma się dwie trzy godziny.
Najpierw jest pomysł na pracę, nie? Co ma być na tej pracy. I to tak różnie. No tutaj kilka stworzyłam takich prac inspirowanych y, malarstwem Paula Gauguina, bo bardzo lubię tego malarza i w sumie no, oprócz tego, że maluję, to się jeszcze interesuję malarstwem, czytam sporo biografii, oglądam sporo prac, no nie, nie, nie opuszczam właściwie żadnej wystawy, dlatego że działalność, czy jakby prace innych ludzi są również inspirujące i zachęcają do jakby no własne, własnego rozwoju. Kolor dominuje w moich pracach, to, to na pewno się nie boję koloru, to prawda. Chociaż w niektórych, niektóre akty są monochromatyczne, czyli w sumie no, zazwyczaj tylko z dwóch, z dwóch tonów się składają, lub z trzech, z niewielu w każdym razie. Ale ostatnio rzeczywiście coraz więcej dokładam koloru. Chciałabym, żeby moje, żeby moje prace były no, przyjemne dla oka, żeby cieszyły i żeby zdobiły ściany. Nie mam wielkich tam ambicji, żeby one miały jakieś, nie wiadomo, jakieś głębsze przesłanie. Jeżeli ktoś się doszuka, to bardzo mnie to będzie cieszyć, ale jeżeli nie, to wystarczy, jak po prostu cieszy oko i jak nie straszy.